Dwuczęściowiec, bo mi się coś stało. Źle kliknąłem. Mm. Używamy lika. Trochę spada, jeszcze raz lik. Poliwag mocno śpi. Znaczy już słabiej, ale po tym liku myślę, że już może, może wejdzie do Pokebola. Bo liczę na tego Poliwaga. No i mamy Poliwaga. Super. Hmm. Poliwag idzie do peceta. A, dobra, wiem już, czemu ja tak ten. Bo ja muszę złapać coś teraz.
What is your secret to always staying down to earth? Well, I mean,
No i kim?
Legend says that Keanu Reeves is an
P J. Mama, ja nagrywam.
to make it a better place. He's so humble and never makes a display of his fame. What's more, Keanu is a rare sort of gentleman. Just look at how he poses for pictures.
Sorry widzowie za to. Jest, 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 jest. Poza tym ładnie wygląda pok, nie? Nie uważacie? Jak, jakbym... Ja już tak robię z drugim Pokemonem, którego chciałem złapać. Tylko że wtedy... Dobra, za chwilę tutaj znajdzie się go w krzakach. Tylko mam nadzieję... Bo nie chcę marnować tych boli, nie? Poliwag. Poliwaga już mam. Ale nie sądzę, że on może się nauczyć flasha. Mm. Fighting. Nie, ja uciekam. Chociaż. Zbijemy sobie go gastem. Mm. Nie było po co go, nie było po co trenować kolejnego Poliwaga.
No i kampimy na kolejnego poka. Może nam się pojawi. Może. I Poliwag, nie? No wreszcie. Wreszcie ktoś. Panie Ktosiu, bardzo cię lubię. I dlatego cię rzucam. Pokebole. On służy tylko do flasza, nie? Bo mam nadzieję, że ten... Idę do peceta. Już będę kształtować powoli swoją drużynę. Nie myślałem o Poliwagu, ale w zasadzie jest coś, co może mnie zdradzić, bo nie wiadomo, czy Poliwag ten. Nie wiadomo, czy Poliwag nie będzie mi wadzić, dlatego że ten. Hut, hut. Mogę złapać, bo nie... Mogę złapać, bo on może się nauczyć ten. Chyba. Hmm. Tylko ciekawe, czy go nie ścisnę. Gdzie tam? Hut, hut jeszcze żyje. Hmm? Nawet zaatakował dosyć. Ech. Może bym ten trenował. Ale on ma słabe to. No, w Pokeballu znajdziemy. Znajdzie się kolejny Pokémon Pokédex. Powoli, powoli, ale jakoś się zapełnia. Nie! No hut huta kolejnego nie potrzebuję, więc po prostu sobie go walnę gastem i nie będzie większych problemów. No właśnie. Gaścik. I bye bye, bye. O proszę. Co za typ na piątym levelu mnie atak mnie śmiecie atakować. Gdzie tam? Slapem może atakuje. Aha, hut hut, zapomniałem, że jest nie efekt. Gr... Mu...
Dobra, tackle. Tackle. No jest. Kolejny Pokémon złapany. No nie, nie złapany, tylko exp. Poke. Jestem ciekawy, czemu mój P C nie działa? Nie wiem, ale jak próbowałem... W ogóle znowu się coś zaczyna dziać już. No. Wchodzę do Pokecza. I tutaj jest jakiś P C, może on zadziała. A zobaczymy. Billis. Kto to w ogóle jest? A dobra. Hut hut. Spróbuję hut huta wsadzić. Ale do tego potrzebuję mojej... Znaczy mojej ekipki i hut huta. Bo jak wiemy, żaden z tych Pokemonów, żaden z tych Pokemonów nie chce dawać zbytnio ten.
O. No i to jest ta chwila, kiedy się żegnamy z Geodudem. No. A próbuję się z nim pożegnać. Wiecie co? Bo za chwilę koniec odcinka będzie, bo to będzie krótki odcinek tej serii. Ale z tym Geodudem to jest taki mega problem. Jest jakiś pewien problem. Bo ja nie chcę do końca oskarżać, ale tej gry, ale co wy robicie, jeżeli nie da się przejść tej gry? Bo nie chcesz na starterze mieć flasza.
To jest ten moment, kiedy będę mógł użyć Flasha. To jest bardzo ważny moment. Mam piętnaście procent, dlatego się z, z wami za chwilę będę żegnał. No bo wiecie, dzisiaj na tych procentach sobie robiłem większość odcinków. Mm. Odcinek, który wszedł bodajże ostatni przed y, ten. A w ogóle piszcie. Znaczy w ogóle nie piszcie, tylko no, może zrobię coś takiego, że jeżeli tutaj będzie co najmniej pięć wyświetleń później, to e, ten, to e, robimy serię, gdzie ten, e, to e, wtedy robimy serię z innymi Pokemonami. I może wtedy Hoothoot będzie. Dla tych, którzy będą chcieli Hoothoota. Może, może. Mm. Czy jeżeli mam flasha, mogę już wejść do tego i tam?
Dobra, dzięki flashu możemy przejść tą kopalnię. Kto śmie mnie atakować? Pan Geodude. Tak się tego spodziewałem. Ale dzisiaj nie Geodude. Chcę zobaczyć, co w tej jaskini jest. Flash będzie nam potrzebny, wiem teraz kiedy indziej. Bo to będzie droga do Mewtwo bodajże. Albo do czegoś innego. Chciałbym być adminem, żeby wszystko było dobrze. Nie wiem, kiedy to jajko się wykluje, jak coś. Tak a propos, nie? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Może za chwilę, bo dużo chodzimy. Wiecie co? Nic tutaj ciekawego nie było. No to mogę teraz zrobić. Czy wtedy, jak wejdę w Pokemony, zrobić sobie flash. Dobra, trzynaście procent, więc za chwilę się żegnam. Tylko wyjdziemy gdzieś, poszukamy, gdzie w następnym odcinku będziemy musieli wejść. Poszukamy. Poszukamy. Chciałbym być adminem, żeby wszystko było dobrze. Chciałbym być adminem, żeby wszystko było dobrze. No naprawdę ciekawa bitwa.
Chciałbym być adminem, żeby wszystko było dobrze. Chciałbym robić rzeczy tylko, które admin może. Mm, Poliwag? Sorry, Poli, ale mam już jednego, nie? A poza tym chciałbym być adminem, żeby wszystko było dobrze. Nie mamy surfa, nie? Nie mamy. Tragedia. Hut Huta nie będę trenował. Mogę go gastem pokonać. Najwyżej. No i tak. No i tak trzeba użyć. Siama. Siama. Bardzo nam się przydałoby kat. Nie wiem, czy nie będę musiał teraz kończyć za niedługo. Ale... Dobra, tutaj trzeba iść. Górną uliczkę. Tak, trzydzieści sześć lunda. Tutaj się odbywa. Nie wiem, ale...
Ta. Tam musimy dostać Kiuszkata. Co tutaj można dostać? Bellsprouta. A oczywiście Bellsprouta my nie chcemy. P J po prostu uciekamy. Bellsprouta my nie chcemy. Przynajmniej ja nie chcę, bo to ja za bardzo lubię Bellsprouta. X-Flash. Dobra, ale to zauważymy już w następnym odcinku. Te góry i to wszystko. Ale będzie się mega szykowało. Pozdro, narka.